Cześć widzowie, ja jestem Weronika i witam Wam w kolejnym vlogu. Dzisiaj będzie się trochę <laughs> działo, bo między innymi będę miała stawianą w pokoju nową szafę. Wiem, że dopiero co robiłam porządki w szafie, właściwie w całym pokoju, ale tak stwierdziłam, że brakuje mi trochę miejsca i na ubrania, i na inne rzeczy, że będę mieć zmienianą szafę. To, co widzieliście na początku, to są właśnie paczki, które przyjechały wczoraj z Ikei, właśnie z moją szafą, którą sama zaprojektowałam. Jest to szafa typu Pax. Teraz czeka mnie wyciąganie wszystkiego z tych moich obecnych szaf, żeby zrobić miejsce nową, bo te szafy będą wyniesione. Będzie mój brat i pomoże mojemu tacie i to razem zrobią. Niestety ja w tym czasie muszę gdzieś jechać, więc <laughs> nie będę przy tym obecna, ale później będę musiała wszystko z powrotem poukładać. To Wam wszystko pokażę. Na tą chwilę mamy godzinę 11. Jestem z Rademenesem po spacerze. Rademenes zresztą sobie tu. Chodziliśmy prawie godzinę, jest dosyć ciepło, więc już się dłużej nie dało. Długo siedzieliśmy też sobie w cieniu, prawda, Rademenes? Tak, <laughs> obserwowaliśmy ptaki. A w tym momencie Rademenes sobie odpoczywa. Ja się zabieram za wyciąganie rzeczy z szafy, więc trochę będę mieć bałaganu tu na łóżku. Zresztą to łóżko też będzie przestawiane, będzie tu totalny miszmasz, ale myślę, że będzie fajnie. Także muszę wszystko powyciągać, poprzestawiać <laughs> to, co niepotrzebne. Myślę, że to mi chwilę zajmie, a później muszę jeszcze zrobić kilka rzeczy do pracy. I no, między innymi muszę sobie przygotować tematy lekcji, bo od września będę panią od matematyki. Zresztą ta szafa będzie wynoszona z mojego pokoju. No i właściwie no, nie dlatego, że jakby jej nie chcę, ale mój pokój nie jest zbyt duży, a poza tym stałaby właściwie pusta, bo będę mieć jedną taką wielką. I zostanie mi biurko, taka mniejsza szafa, na której będzie stał terrarium, więc gekony będą miały szafę tylko dla siebie. No i ta ogromna szafa na łóżko, wiadomo, <laughs> nie? Fotel, mały stoliczek, to będzie wszystko. Ok, teraz na łóżko zaczynam wyciągać wszystkie rzeczy, które mam tutaj i tego trochę jest, więc może po prostu się za to zabiorę. Ogólnie ja jako osoba, która uwielbia porządek, będę <laughs> naprawdę miała wielki problem, że tu będzie przez jakiś czas, no przez kilka godzin raptem, ale będzie wszystko wyłożone. No ja tak nie lubię, naprawdę, ja uwielbiam mieć porządek w pokoju, mieć wszystko pięknie pokładane, żeby wszystko miało swoje miejsce.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole
Teraz muszę wyjąć wszystko z tej szafy, tej <laughs> największej, ale już mi zaczyna brakować miejsca na łóżku, więc muszę trochę pokombinować, ale tego już Wam nie będę pokazywać, tylko pokażę Wam już efekt końcowy bałaganu w moim pokoju. W szafie mam coś też schowane, mam tu to Fifi, bo chcę podziękować moim braciom, mojemu tacie, że pomogli mi tu poprzenosić wszystko w tym pokoju, no bo sama bym tego na pewno nie zrobiła, bo są to jednak ciężkie meble. Tak to wszystko wygląda. Musiałam też pościągać książki z regału. Jest tego bardzo dużo. I jest bałagan. Ale no cóż, Radomen już się tu interesował, patrzył wchodzić pod ubrania, chować się. Jeszcze tu musiałam poukładać. Radomenes tu gdzieś wszedł. Chowa się. O, <laughs> jest, pojawił się. Jest tak zainteresowany tym wszystkim. Widać, że to jest dla niego taki tor przeszkód. Jest wręcz zachwycony. Tam będziesz teraz próbować. No kombinuj, kombinuj. Masz przynajmniej jakąś zabawę, nie? Spać teraz na pewno nie pójdziesz. Okej, zmieniłam strój, jadę teraz coś załatwić. Jak wrócę, to wtedy zobaczymy, jak poszły nasze remonty. Okej. Jak widzicie, zaczynam tu już powoli wszystko układać, bo szafki już stoją. Pokażę Wam, ja tylko zamknę, żeby móc Wam to pokazać. No już tu trochę straciłam, ale ogólnie długo to trwało. Wszystko zmontowanie, później wynoszenie, ale fajnie, naprawdę <laughs> niesamowite, naprawdę. Może jest, pasuje, więc tu mamy no jeszcze nie poukładane. Dlatego Wam tak na szybko pokażę. Później dopiero jak już wszystko będzie ułożone, bo nie chcę tego bajslu pokazywać. Także, no i tu mamy też taki wieszak duży na półki. Tu mam też swój steper, by mi miejsca nie zajmował. No i tak to w pokoju jest ogólnie pusto. Będzie jeszcze trochę przemeblowanie. Ale to Wam pokażę później, jak już wszystko będzie zrobione, jak już poukładam, bo no jest już późno. Już jest 20. No, ja przyjechałam około 17, więc no trochę zeszło nam z tym, ja już muszę poukładać, a nie chcę tego zostawiać na jutro czy coś. No zresztą jak za mną widać, no raczej bym nawet nie miała gdzie spać. <laughs> Więc zabieram się za układanie, jak to zrobię, to Wam wszystko pokażę.
next day, laughing, having fun.
Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours.
Ok, wszystko jest poukładane w końcu w szafach. Trochę mi to zajęło, ale to było takie przyjemne układanie. Więc w pokoju też mam łóżko już przestawione, co przed chwilą widzieliście. Gekony <laughs> mają to samo miejsce właściwie, tylko na innej szafce. I co jeszcze? Biurko jest w innym miejscu. Mam teraz je przy drzwiach, pod ręką. Ale to, co najważniejsze, znajduje się za mną i to, co w środku właściwie jest najważniejsze. Bardzo fajnie myślę tam poukładałam. Tak, że nie będzie problemu z czegokolwiek znaleźć. Pokażę Wam pierwszą szafę. <laughs> Są tutaj moje sukienki, takie fajne kosze 3. To mam też w drugiej tam obok szafie. Tak to wygląda. No i tu mam jeszcze jeden kosz, steper. Mam pomoce dydaktyczne i torbę na laptopa. Tak wygląda pierwsza szafka. W ogóle bardzo podobają mi się. Jest piękne po prostu. Nawet tu jest druga. Są same półki i ciuchy to mam oczywiście. Jakiś właśnie tutaj swetrów, czegoś, co noszę rzadko, na przykład bluzy, bo ja bluz na co dzień nie noszę. Tu mamy spódniczki, następnie długie spodnie, krótkie spodnie <laughs> i tutaj bluzki i takie ubrania, które raczej noszę po domu, jakieś właśnie wygodne dresy, coś tego typu. No i ostatnia szafa, w której najwięcej się dzieje. O, już widać marynarki. I mamy tu marynarki. Oczywiście zaczynamy od koszy, tak jak już mówiłam. W tych koszach mam pochowane takie rzeczy, których nie potrzebuję na co dzień i które raczej nie muszą być pod ręką, dlatego są wyżej. Następnie mam tutaj marynarki i bluzki takie na krótki rękaw. Tutaj także mam na krótki rękaw. Tutaj mam soczewki, płyn do soczewek, jakieś lusterko. Tutaj mam swoje kosmetyki do makijażu. Tutaj mam bieliznę, piżamy i stroje kąpielowe. No i na końcu mam tutaj bluzki właśnie takie na krótki rękaw, których no raczej nie codziennie noszę, bo na przykład mam takie bluzki całkowicie cieniutkie, czy jakieś crop topy, no to tego do pracy nie noszę. Dlatego jest tutaj niżej. I to w ten sposób wygląda. Który teraz obecnie leży na parapecie. Odpoczywa, prawda, Radmenes? Radmenes miał dzisiaj dzień pełen wrażeń. On nie lubi, jak się coś w domu dzieje. No jak zresztą każdy kot nie lubi zmian. Ale myślę, że je zaakceptował, bo pochodził po pokoju, wszystko pooglądał. No, mam nadzieję, że będzie zadowolony. Co, Mniek?
<laughs> Ważne, że masz dostęp do parapetu, na którym lubisz leżeć, prawda? O, ogonek chodzi, więc jesteś zadowolony. Na dzisiaj myślę, że będzie koniec. <laughs> Dużo się działo. To był dosyć długi dzień, ale fajny. Naprawdę i ja uwielbiam układać rzeczy w szafach. Pewnie czasem się z Wami żegnam. Dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Też zapraszam na TikToka, Instagrama. Do zobaczenia. Pa!